Szanowni Państwo, nazywam się Katarzyna Arkusz i reprezentuję Uniwersytet Zielonogórski, w którym pełnię funkcję kierownika Katedry Inżynierii Biomedycznej w Instytucie Inżynierii Materiałowej i Biomedycznej. To właśnie o badaniach naukowych prowadzonych w dyscyplinie inżynieria biomedyczna chciałabym Państwu opowiedzieć podczas Nocy Innowacji organizowanej w ramach Festiwalu Cyfryzacji. Omówienie tematyki badawczej pozwolę sobie od zaprezentowania historii Zielonogórskiej Inżynierii Biomedycznej, która sięga lat 60. ubiegłego wieku, w którym to czasie pod kierownictwem pana profesora Kazimierza Boncela opracowano pierwszy w Polsce implant kręgosłupowy. Następnie rozwój dyscypliny inżynieria biomedyczna związany był z uruchomieniem kierunku kształcenia inżynieria biomedyczna z inicjatywy pani profesor Elżbiety Krasickiej-Cydzik. Warto podkreślić, że Uniwersytet Zielonogórski był drugą uczelnią w Polsce, która rozpoczęła kształcenie na kierunku inżynieria biomedyczna w pełnym cyklu studiów inżynierskich i magisterskich. Opierając się na tych niezwykle silnych fundamentach, badania prowadzone w Katedrze Inżynierii Biomedycznej skupiają się wokół zagadnień biomechaniki i biomateriałów, koncentrując się głównie na zjawisku korozji, modyfikacji warstw powierzchniowych implantów, głównie metodami elektrochemicznymi, w tym warstw nanostrukturalnych, projektowaniu nowych układów biomechanicznych oraz badaniach biomechanicznych. Projekty naukowe finansowane z Narodowego Centrum Nauki i Narodowego Centrum Badań i Rozwoju realizowane są przy użyciu aparatury zlokalizowanej w 5 laboratoriach. Z zakresu badań biomechanicznych są to maszyny wytrzymałościowe do wykonywania quasi-statycznych i niskoczęstotliwościowych badań obciążeniowych. I są to trójwymiarowy optyczny system pomiarowy, który umożliwia bezdotykowy pomiar właściwości materiału. Są to drukarki 3D czy mikroskop stereoskopowy. Z zakresu badań biomateriałów są to głównie wysokiej klasy skaningowe mikroskopy elektronowe, mikroskop sił atomowych, transmisyjny mikroskop elektronowy, liczne potencjostaty, galwanostaty czy też cytometr przepływowy. Pełen spis aparatury znajduje się na stronie katedry, do której link podany jest na dole slajdu. Aparatura wykorzystywana jest zarówno w projektach badawczych, jak również w pracach realizowanych dla przemysłu, do współpracy której gorąco zachęcam. Badania biomechaniczne realizowane w Katedrze Inżynierii Biomedycznej to przede wszystkim badania struktur kręgosłupa w warunkach wymuszeń impulsowych i quasi-statycznych. Są to badania tkanek miękkich w celu określenia charakterystyk wytrzymałościowych aorty, tchawicy czy cewki moczowej. Badania te realizowane są w ramach projektu OPUS pod kierownictwem pana profesora Romualda Będzińskiego. Ponadto studenci kierunku Inżynieria Biomedyczna wygrali tegoroczny konkurs Masters CRS Henkel, projektując i wykorzystując protezy dla psa z wykorzystaniem technologii druku 3D.
Eksperymentalne badania biomechaniczne uzupełniane są wynikami analiz numerycznych metodą elementów skończonych. Uzyskane wyniki symulacji numerycznych pozwoliły na wyjaśnienie mechanizmu złamań podczas wypadków komunikacyjnych czy też bojowych z uwzględnieniem kończyn górnych, kończyn dolnych, kręgosłupa, głowy czy klatki piersiowej. Koncentrując się na niezwykle trudnym zagadnieniu badawczym, jakim było opracowanie modelu numerycznego mózgu, w tym również charakterystyki materiałowej tkanek mózgowych, określono w pierwszej kolejności zaburzenia neurologiczne spowodowane obciążeniami dynamicznymi, co w konsekwencji pozwoliło na zaprojektowanie nowego środka ochrony głowy. Podkreślić należy, że opracowany model mózgu posiadał w pełni odwzorowany układ naczyniowy i jest jednym z niewielu na świecie. Kolejny rodzaj badań związanych z wykorzystaniem nanotechnologii to modyfikacja powierzchniowa implantów poprzez wytworzenie na jej powierzchni warstwy nanorurek ditlenku tytanu oraz jej dalszą modyfikację termiczną czy też chemiczną poprzez domieszkowanie nanocząstkami srebra i złota. Charakterystyka materiału obejmuje głównie badania elektrochemiczne, pozwalające określić przewodnictwo elektryczne, jonowe, stabilność w roztworach wodnych, odporność na korozję, powinowactwo względem substancji biologicznych, czy też ładunek powierzchniowy. Opracowane rozwiązanie pozwala na osadzenie nanocząstek metali o średnicach w zakresie od 20 do 60 nanometrów bez ich aglomeracji przy jednoczesnym braku środków stabilizujących. Problem aglomeracji jest obecnie bardzo duży. Badania aplikacyjne potwierdziły możliwość wytworzenia jednorodnej warstwy nanorurek ditlenku tytanu na powierzchni śruby transpedikularnej. Stabilność tej warstwy po wkręceniu w kręg świński metodą Magerla została również potwierdzona w badaniach. Potwierdzono również właściwości antybakteryjne nanorurek ditlenku tytanu oraz nanorurek ditlenku tytanu modyfikowanych nanocząstkami metali względem bakterii zarówno gram dodatnich, jak i gram ujemnych. Warto podkreślić, że opracowany materiał zredukował żywotność bakterii pałeczki ropy błękitnej o 93%, co jest niezwykle istotne z punktu zakażeń szpitalnych. Kolejny nurt badań biomateriałów to zaprojektowanie i wytworzenie bioresorbowalnego stentu na bazie hydrożelu. Pełen cykl badawczy obejmował zatem wytworzenie w odpowiedniej proporcji hydrożelu, ocenę jego właściwości biomechanicznych zgodnych z właściwościami cewki moczowej, określenie stopnia pęcznienia oraz czasu degradacji w organizmie. Ostateczne efekty zostały pozytywnie zweryfikowane poprzez wszczepienie stentu królikom nowozelandzkim.
Ostatni nurt badań to opracowanie biosensorów elektrochemicznych, czujników pozwalających na szybką i tanią detekcję. Zastosowanie opracowanych bioczujników dotyczą oznaczania głównie markerów nowotworowych, markerów zawału mięśnia sercowego, glukozy czy też nadtlenku wodoru. Podkreślić należy, że podczas opracowywania czujników najważniejszym etapem jest skuteczność immobilizowanych substancji biologicznych, to jest enzymów, przeciwciał, aptamerów. Opracowana przez nas metodyka badawcza pozwala na dostosowanie metodyki modyfikacji podłoża do rodzaju bioelementu, który chcemy unieruchomić na powierzchni, pozwalająca na skuteczne, trwałe i niedezaktywujące przyłączenie tegoż bioelementu do elektrody. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że przedstawione zagadnienia badawcze podejmowane w Katedrze Inżynierii Biomedycznej były dla Państwa interesujące. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie mojej prezentacji i gorąco zapraszam naukowców do podjęcia współpracy badawczej w zakresie opisanych badań, firmy chcące skorzystać z zaplecza aparaturowego, jakim dysponujemy, oraz licealistów do podjęcia studiów na niezwykle interesującym kierunku inżynieria biomedyczna.